Dzień dobry, nazywam się Rafał Chorąży, jestem przedstawicielem regionalnym w firmie Sumi Agro Poland. Obecnie znajdujemy się w gospodarstwie Centrum Ptaszkowo w miejscowości Grodzisk Wielkopolski, z którym współpracujemy już od kilku lat. Gospodarstwo nastawione jest na produkcję zwierzęcą i roślinną. Uprawiają zboża, rzepak, buraki cukrowe i kukurydzę. Gospodarstwo posiada nowoczesny park maszynowy i lubi wprowadzać nowinki techniczne. Jednym z przykładów nowoczesnych rozwiązań jest autonomiczny robot FarmDroid, który sieje, pieli i stosuje środki ochrony roślin na plantacji buraka cukrowego o powierzchni dwudziestu hektarów. FarmDroid dwadzieścia F D to w pełni automatyczny i autonomiczny robot wykorzystujący nowe technologie pozycjonowania G P S oraz ekologiczne źródła energii z paneli fotowoltaicznych. FarmDroid zapewnia i dba o wysiew, pielęgnację bez konieczności ciągłego monitorowania. Firma Sumi Agro dostarczyła do gospodarstwa biostymulator L-aminokwasowy Kaishi i nawóz dolistny Topari Rzepak Burak. Kaishi to biostymulator L-aminokwasowy charakteryzujący się wysoką koncentracją wolnych L-aminokwasów wytwarzanych w procesie hydrolizy enzymatycznej z surowców pochodzenia roślinnego. Wolne aminokwasy są biologicznie czynne i wykorzystywane przez rośliny do budowania niezbędnych białek. Rekomendowana dawka produktu to dwa litry na hektar w fazie przed zwarciem międzyrzędzi. Kaishi wspomaga rozwój systemu korzeniowego oraz części nadziemnych roślin. Ponadto zwiększa efektywność zabiegów ochrony roślin oraz dokarmiających. Łagodzi efekty uboczne stosowania środków chemicznych oraz przyspiesza regenerację roślin po wystąpieniu czynnika stresowego. Nawóz dolistny Topari Rzepak Burak to kompleks makro- i mikroelementów niezbędnych do prawidłowego wzrostu i rozwoju buraka cukrowego. W skład jego wchodzi bor, mangan, molibden, wapń i siarka. Rekomendowana dawka produktu to dwa do trzech litrów na hektar w fazie od czwartego do szóstego liścia buraka cukrowego. Zabieg można powtórzyć po dziesięciu do czternastu dniach od wykonania pierwszego zabiegu. Skład i formulacja nawozu Topari Rzepak Burak zapewniają skuteczne przejście przez okresy krytyczne buraka z pełną perspektywą na udany plon.
Oprócz prawidłowego nawożenia i biostymulacji roślin nie należy zapominać w tym sezonie również o szkodnikach buraka cukrowego, a zwłaszcza o mszycy trzmielinowo-burakowej, która intensywnie nalatuje na plantację buraka w tym sezonie. Czasowe pozwolenie w tym sezonie do walki z tym szkodnikiem otrzymał mospilan dwadzieścia S P, który w dawce zero przecinek dwie dziesiątych kilograma skutecznie zwalczy tego szkodnika. Produkty Sumi Agro idealnie wpisują się w nowoczesne rozwiązania rolnictwa precyzyjnego, a skład został opracowany i dobrany tak, aby odpowiadał potrzebom polskiego rolnictwa.